Pokój i dobro. Witam Was bardzo serdecznie, drogie dzieci i drodzy rodzice. Chciałem Was zaprosić na mszę świętą na godzinę 11 w każdą niedzielę, która będzie odprawiana w naszym sanktuarium w Dąbrowie Górniczej. Jak wiecie, czas niedzieli jest to czas radości, bo w tym właśnie dniu zmartwychwstał Pan Jezus. Chcemy przychodzić do naszego kościoła, aby słuchać Pana Jezusa i tego, co chce nam powiedzieć, a przede wszystkim Jego słowa starać się wdrażać w nasze codzienne życie. Jak widzicie, mamy przed sobą maskotkę tygryska, który już prawie zakupił sobie plecak. On będzie nam zawsze towarzyszył w każdą niedzielę na mszy świętej i będzie miał na sobie właśnie ten zakupiony plecak. Przez cały tydzień, drogie dzieci, będziecie mieli okazję uczynić jakiś dobry uczynek. Bardzo Was proszę, abyście na tą mszę świętą ten dobry uczynek, który zapiszecie na kartce, wrzucili właśnie do plecaka, który będzie miał tygrysek na plecach. Jest z nami również święty Antoni, który jest bardzo czczony w tym kościele i on również będzie nam towarzyszył w czasie każdej mszy świętej. I jedno z Was zostanie wylosowane i właśnie ten dobry uczynek, który zapiszecie na kartce, będzie wylosowany w czasie każdej mszy świętej. I kto zostanie wylosowany, to będzie miał okazję i możliwość zabrać właśnie świętego Antoniego do swojego domu. Ale z nim jeszcze związany jest mały szczegół, taka mała niespodzianka, o której dowiecie się, jak przyjdziecie na mszę świętą. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam i do zobaczenia.